Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa Animuje. 10 ciekawostek o serii Chimery. Ciekawostka numer 10. Scenariusz do tej animacji powstał jako fanfic do serii Digimon Tamers i był pisany w notatniku. Ciekawostka numer 9. Skoro był to fanfic do anime, to jego premiera miała miejsce na stronie Digimonia, którą administrował Seti. Ciekawostka numer 8. Najbardziej popularną postacią z fanowskiego anime oraz z samej serii wtedy była Róża, znana jako Rosemon 2 lub Rosamon. Możecie tutaj zobaczyć starą wersję tej postaci. Przypominała bardzo Tailmon w wersji różowej. Oczywiście ja nie mogę używać takiej wersji postaci z wiadomych powodów. Fanfic jeszcze to może uszło. Obecna wersja Róży przypomina dziwną wersję Rysicy Urszuli w wersji albinosiej z kwiatkiem na głowie, żeby bardziej pasowało do tych postaci, jakie ja tworzę. Oczywiście potem doszłam do wniosku, że mogłaby jeszcze istnieć wersja Róży jako kota domowego, takiego tygryska, ale przyszło mi to po tym, jak już narysowałam ten projekt i już troszeczkę miałam szkiców w animacji, więc została wersja Rysicy, no bo trzymałam się tej wersji, żeby jednak zostawić te jej charakterystyczne uszy. Jeśli oglądaliście ciekawostki na temat największego skarbu świata, to myślę, że ta forma jest po prostu taką właśnie z jednej strony inspiracją do tej serii, która była pierwowzorem dla tego mojej animacji, a z drugiej strony no, kryje się za tym troszeczkę historia z postacią Rysicy Urszuli, co też jest dość ciekawym elementem. Jeśli jesteście ciekawi, o czym ja mówię i nie oglądaliście poprzednich filmików, to zapraszam odnaleźć odcinek na temat serii Największy Skarb Świata i wszystko będzie jasne. Ciekawostka numer 7. Chimery są remake'iem animacji Cyfrowe Wyzwanie, którą wykonałam w liceum. Skończyłam ten projekt na kilka dni przed maturą z języka angielskiego. Pamiętam, że robiłam wtedy w pierwowzorze tej animacji napisy końcowe i była dość zabawna sprawa, bo mama zapytała mnie, czy nie uczę się na język angielski. Ja mówię, że już nic więcej się nie nauczę, więc sobie rysuję. Program był po angielsku, ale ja oczywiście byłam tak skupiona robieniem rysunków do napisów końcowych, że nie zwracałam uwagi na to, że właśnie program miałam po angielsku. Ciekawostka numer 6. Pierwowzór animacji Chimery Cyfrowe Wyzwanie był w jakości HD obecnej. Ale oczywiście taką wysoką rozdzielczość zapisałam przez przypadek, bo nie pasowała mi domyślna wtedy rozdzielczość dla programu do animacji 300 pikseli, bo było to dla mnie za małe. Więc postanowiłam zapisać rysunki we formacie, jakim miałam tapetę na komputerze. I całkiem przypadkiem przewyższyłam wartość na początku 700 pikseli, a potem właśnie miałam 1024 na 700.
No blisko 800 z hakiem. Przypominam, że to były lata 2003-2006, kiedy chodziłam do liceum. Wtedy jeszcze taka rozdzielczość nie była popularna dla animacji, które były tworzone przez amatorów. Oczywiście to był przypadek, wszystko przez moją wadę wzroku. I jeszcze na koniec, żeby było śmieszniej, zanim przystąpiłam do prac nad chimerami, postanowiłam w jednym filmiku pokazać fragmenty mojej starej animacji z Adobe Flasha i oczywiście udało się ją zapisać jako 4K. Ciekawostka numer 5. Niektóre postaci z serii Chimery fani anime Digimon uznawali za oficjalne rysunki, a nie fanowskie. Przez przypadek. Ciekawostka numer 4. Róża z serii Chimery doczekała się swojego fanowskiego konta w serwisie DeviantArt. Ciekawostka numer 3. W przeciwieństwie do pierwowzoru akcja serialu Chimery ma miejsce w Warszawie. Ciekawostka numer 2. Satoru w nowej wersji animacji będzie miał swoich złych przyjaciół. Będą to tajniacy z serii Miasto Szpiegów. Tutaj oni pojawią się gościnnie jako po prostu jego pobratymcy. Ciekawostka numer 1. Główni bohaterowie serii posiadają polskie imiona. Niektórzy z nich zostali przy imionach oryginalnych, jakie były w cyfrowym wyzwaniu. Dotyczy to profesor Minami, Satoru i Kory. I jeszcze Marta jest Martą. Reszta postaci ma nowe imiona. W trakcie rozwoju fabuły pojawi się na przykład Chimera, którą wszyscy będą przezywali Szarikiem. Zgadnijcie dlaczego. I to tyle, jeśli chodzi o 10 ciekawostek na temat serialu Chimery. Oczywiście powstaje on w Adobe Flashu, jak powstawała wersja stara tej animacji, tej historii. Pewne wątki zostaną zmienione, zostaną dodane nowe wydarzenia, a jeśli serial Wam się spodoba, to prawdopodobnie opowiem jeszcze o postaciach, które nie miały swojego głosu w pierwowzorze. Jestem ciekawa, jak oceniacie nową animację i czy rozwiązania fabularne w starej wersji bardziej Wam się podobały niż te, które pojawiają się w nowym serialu. Zachęcam do komentowania tego filmu, dzielenia się swoimi wrażeniami. Jeśli ten film Wam się spodoba, to nagram jego drugą część, gdzie będę nagrywała 10 ciekawostek o konkretnych postaciach z tej serii. Na przykład właśnie nie tylko o historii Róży, ale również o Dinie, o Kici i o Szariku jak najbardziej. Zaciekawieni? To zachęcam do komentowania i dawania łapek w górę i powstanie druga część. Tylko muszę widzieć, że na pewno tego chcecie.